Troszeczkę wszystkie emocje, które
Cześć, witajcie, tutaj T V L P S. Powracamy z takim samym tłem jak w drugim odcinku.
Bardzo wiadomo,
Tak, gdy dostałam Clio.
nie wierzę, żeby mogło być inaczej.
No to cześć, witajcie na kanale T V L P S.
Nastroju przed tym
Witajcie widzowie.
Jesteśmy w kontakcie oczywiście
Więc okej.
Przypuszczam, że się są różnice
Dzisiaj y, ten omawiamy cały nasz kanał, czyli żebyście bardziej go poznali, pogadamy troszeczkę o nim, powiemy, na czym polega nasz kanał. No i Angeliny oczywiście kanał. Na razie jej nie ma, bo jest chora, zgubił się nam pet shop.
Mamy tutaj
Chory pet shop. Angelina chora była i niestety gdzieś zwiała. I nie wiem gdzie. Będziemy jej szukać, ale nie dzisiaj. Może jutro się znajdzie? Nie wiem, ale dobra, no przejdźmy tu do niej. Dobra, pierwsza rzecz. Jakie kanały bardzo lubimy, z którymi się bawimy i takie te. I T P. Ok, pierwszy kanał to Cukieta L P S. Bardzo znany kanał, który ma jakiś miesiąc? Nie, jakieś dwa tygodnie? Tak, dwa tygodnie ma. Ten kanał ma cztery subskrypcje i kilkanaście lajków, nie wiem ile, ale ma nawet więcej subskrypcji od nas. My mamy tylko trzy chyba subskrypcje, czy dwie tam? Trzy subskrypcje i dwa lajki. Tyle mamy na razie rzeczy. Więc prosimy Was o więcej lajków i więcej subskrypcji.
Tak dużo emocji, to stwierdziłem, że
Więc dobra. Okidoki. Więc następny kanał to nowy kanał, który w ogóle powstał, czyli Wiki osiemnaście L P S. Może się zmienić jej nazwa. Ale znowu się, to są nasze koleżanki z osiedla. To są nasze koleżanki, to normalne. I takie tam rzeczy. I więc dobra. Okej, następna rzecz, która jest. Następny kanał, który jest, on chyba jest na pierwszym miejscu, czyli The Pudding L P S. Chyba najlepszy kanał do tej pory. Na razie. Chyba raczej. Yy, bardzo ma dużo seriali, na przykład Legenda Fia, Paris stworzona w dwa tysiące trzynastym roku, a mamy dwa tysiące szesnasty. Uuu. Pani Księżniczki dwa i jeden. Chyba jedynka mi się bardziej podobała. A nie, mi dwójka. No, no dwie były fajne części. Też zrobione w dwa tysiące dwunastym, trzynastym, czternastym, coś w tym stylu. I jeszcze były na przykład inne filmy. Wielkanoc też był. Tam była jakaś, jaka jeszcze była ten fajny serial. Eee, nie pamiętam już. Tak długo to oglądam.
Więc okej, następnym kanałem jest Paulinka Sob. Też bardzo ją lubimy, ale naprawdę czasem jej filmy nam się nie podobają, bo przepraszam bardzo, Paulinka Sob, że ci mówimy, ale trochę twoje filmy są takie dziwne, bo no nie jest tak dobrze kamera ustawiona, pet shopy nie są idealnie ustawione i w ogóle mebelki to nawet spoko, ale tak nie bardzo. Ale pet shopy masz super, spanielki, spanielków masz dużo. Chyba masz short hairy, tego to dokładnie nie wiem, ale masz dużo spanielków. No to jest fajne w tym. Dobra, więc następny kanał, który bardzo lubimy, to Stomadi. Stomadi jest bardzo lubimy Stomadi, Stomadi jest superowe. Więc dobra, następny kanał to my nie wiemy, jak się on nazywa, ale chyba ktoś pozna ten kanał. Ona nagrywała serial Coffee. Tak, Coffee o takiej, z takim jamniczku, który miał przyjaciele. Tam był taki short hair pomarańczowy, był taki, był taki collie. Była też właśnie, właśnie była też Chihuahua. W ogóle. Ona też bardzo fajny serial właśnie. On, ten kanał też jest bardzo fajny. To są chyba wszystkie kanały, które są. No dokładnie, to chyba wszystkie kanały, które bardzo, bardzo, bardzo lubimy. Więc dobra, teraz następne pytanko od Cuketowi L P S. Cuketowi L P S właśnie była tak dla nas miła, że pożyczyła nam petka. Więc właśnie zaraz pokażemy wam tego petka. Bardzo znany petek na Cuketowi L P S. Kiedyś nawet był na zdjęciu kanału.
Prawa i Sprawiedliwości Łukasz Schreiber, komentując
Czyli właśnie ten brązowy spanielek, który wszyscy jej zazdroszczą w komentarzach.
sprawą
Czyli Krystal, tak ją nazywa.
prokuratora
Siemka, to ja, Krystal, jestem teraz w domu T V L P S.
Zasakramentu dopuścić do orzekania trzech sędziów wybranych w
No. Więc tak. Mamy, właśnie nagrywaliśmy, z, chciałyśmy nagrać z Sandrą, czyli Cuketowi L P S, chcieliśmy i z Wiki osiemnaście L P S i z Słodką Fifą L P S.
Przelotowa która odległość rekordową
No, jeszcze nasz ulubiony kanał to jest właśnie Słodka Fifa L P S. Nowy kanał, na której jeszcze nic nie puściła, ale już stworzyła na razie kanał.
zawodniczki Taekwondo.
Mm, więc tak. Chcieliśmy nagrać serial, ale się niestety nam nie udał. Mieliśmy rozładowaną baterię w telefonie do nagrywania. No. No dobra, no to ja może będę... Dobra, teraz Shakira. Mm, wiecie co, jestem zmęczona, nie chce mi się gadać. Krystal będzie za mnie? Dobra. Okej. Spoxy Doxy. Yy, ja też znam się bardzo dobrze. To ja będę opowiadać, a ty będziesz ogólnie też opowiadać. Dobra. Więc okej. Co jeszcze bardzo lubimy ogólnie na YouTubie? Lubimy oglądać, lubimy subskrybować, lubimy lajkować, lubimy bardzo komentować, ale nikt nas nie komentuje, nikt nas też nie lajkuje, nikt nas też nie subskrybuje, więc jak my komuś dajemy lajka, to oni nam nie dają tego lajka. To jest właśnie w tym dziwne. To nie jest dziwne, to jest normalne. Niby czemu? Bo... O Jezu, ty nie rozumiesz. Po prostu ty może, nie wiem, no, może ty tak dobrze nie nagrywasz jak inne kanały. A może kiedyś się zmienia? To wtedy będzie git. No dobra. Okej. Więc Tomadi. Tomadi y, ma bardzo fajne petki. W ogóle ona ma tak super jamniczki, short hairy, spanielki. Boże, to jest marzenie mieć takiego spanielka jak ona ma. Tak samo jak... Dobra, Paulinka Sop. Paulinka Sop ma superowego spanielka, którym był akurat był w serialu Sz- Little Pet Shop Szkoła. Miała taki serial, przed chwilą go oglądałam przed tym filmikiem. No i tam był ten taki spanielek, taki co była jakaś szkoły, jakaś nauczycielska szkoły, coś takiego i ona się śmiała, co miała w plecaku, ale ten plecak był walizką i był taki motylek, tak, był taki motylek, a właśnie ten spanielek się z niej śmiał, że ma takie dziecinne rzeczy. Dokładnie, też to oglądam. No, więc następny kanał Cokietofi L P S. No dobra, ja opowiem o tym kanale. Okej. Kanał Cokietofi L P S. Jest. Tak. Yy, jakie pet shopy w, są fajne dla mnie? Mam prawie, mam dużo unikatów ogólnie. Takie tam. Dobra, ja lepiej to opowiem. Cokietofi L P S. Yy, ma bardzo dużo fajnych pet shopów. Na razie żadnego serialu nie puścił. Yy, komentuje nas i lajkuje i subskrybuje. To jedyna osoba, która na razie nas lubi.
No, bardzo was lubię. Wasze filmiki są superowe. I bardzo wam zazdroszczę tych szefek szkolnych w waszym serialu Miłosny Strzał. Tak, ten serial na razie nie leci bez Angeliny. No. No to kiedy będzie? Gdy Angelina się znajdzie. No Boże, lubię ten serial. No, ona ma różne pet shopy, czyli Krystal, Zaka, ona ma sporo pet shopów z legendy Fia Pies. Ja mam jednego, czyli jamniczkę tą z Wielkanocy, z Walentynek. Mam takiego jamniczka z legendy Fia Pies, a ona ma Zaka, tego takiego, no, do, podobnego do niej. Taki dog niemiecki z gwiazdkami w oczach. Tak samo. I jest w takich kolorach. Tak, to jest mój chłopak. No i ona ma takiego doga niemieckiego, jak ja mam. Jolo, też jestem z legendy Fia Pies. Jestem chyba Fisfuerko. Tak, Fisfuerko. Uhu! The Pudding L P S. Uhu! Ta, nie chwal się. Dobra, nieważne. The Pudding L P S ma też fa... Dobra, więc dobra. Przechodzimy do The Pudding L P S. The Pudding L P S zazdroszczę shorthairów, spanieli i wszystkich takich popularnych petków. Bo ma super spanielkę, czyli Belle i ta, co w takiej szkole był taki serial, nie pamiętam jak się nazywał, też nie pamiętam. No i właśnie tak. Wtedy to było. O nie, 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 muszę już kończyć filmik, przepraszam was, już jedenaście minut go nagrywam, więc w następnym filmiku, czyli jutro, następny filmik opowiem wam o tym Pudding L P S i jutro coś jeszcze zobaczymy, co będzie, więc papatki. Pa! Pa! Pa!
Teraz już jest w Polsce, no i pewnie nie będzie czekać długo, aż wróci do treningu.
Pa!
Anita Włodarczyk słynie z tego, że znajdzie reżimu treningowego.
Do następnych odcinków.
Zresztą, jak słyszeliśmy przed chwilą, jej mama zrobiła ode mnie poszła, poszła w zwycięstwie w Rio. Była chwila relaksu i radości.
T V L P S. Do następnego odcinka.